Witam Państwa. Mamy 29 dzień marca, godzina 20. Zaczynamy informacje Ekovision TV. Wiosenna pogoda na razie nas nie rozpieszcza, a zwłaszcza rolników, którzy o tej porze roku powinni rozpoczynać pracę w polu.
Sprawdźmy więc, jaka jest sytuacja na opolskich polach.
Dzisiaj mamy powrót do tego, co było kiedyś, chociaż też wielkich mrozów nie było, ale był śnieg, mamy wodę na polu, czasami nawet jej za dużo. Nie narzekamy, że jest za dużo, bo wiosna powinna sprzyjać takiej sytuacji, że sobie z tą nadmiarem wody za chwilę poradzimy bardzo szybko. Przyjdzie pierwsze ocieplenie, wraz z ociepleniem przyjdą szkodniki, przyjdą chwasty, więc problemy będą. Natomiast różnica między tym rokiem a latami minionymi polega na tym, że siewy były wykonane bardzo późno.
Tragedia, no powiem panu, no rowy jakieś tam poczyścili, ale nie wszystkie, bo tu się nie idzie dogadać. No i masa, masa ziemi tu leży odłogiem, co kolega tu ma 3 hektary ziemniaków niewykopanych w ogóle na zimę. Ja mam pół hektara kukurydzy i tu mnóstwo kumpli, co jeszcze tak z innych wiosek, nie? No, stoi. Próbowałem coś ruszyć, żeby to przeschło, żeby można było siać, nie? No ale nie wszędzie nie idzie wjechać i widać, jak ciągnik wygląda i cały czas tak samo. I tu możemy zajrzeć, za ciągnik jest woda.
Prawdziwą plagą na jesieni były myszy. Czy zimowa aura wytępiła te polne gryzonie?
Okazuje się, że myszy sobie poradziły w tych okolicach, gdzie wystąpiły myszy bardzo dynamicznie jesienią. Rolnicy przystąpili ochoczo do zwalczania szkodnika i tam problem jest jak gdyby mniejszy na ten czas. Natomiast myszy się pojawiły w okolicach, gdzie ich dotąd nigdy nie było. I to jest problem, to jest zaskoczenie.
Na Opolszczyźnie nadal dominuje uprawa pszenicy, chociaż pojawiają się nowe gatunki roślin – kukurydza i słonecznik. Zmniejsza się natomiast areał upraw buraka cukrowego i rzepaku.
Jeden z najlepszych klubów jeździeckich w Polsce, klub Lewada w Zakrzowie koło Kędzierzyna-Koźla, znalazł się w bardzo trudnej sytuacji. I to nie tylko z powodu COVID-19.
Obroty tej firmy sportowej spadły o ponad 80%. Stajnie pełne koni, koszty obsługi energii paszy stałe, a dochodów brak.
W tym roku nie dostaliśmy żadnej pomocy od państwa. Zbliża się twardy lockdown. My Oprócz tego, że jesteśmy klubem sportowym, więc może to się kojarzyć niektórym z taką działalnością hobbystyczną, ale my jesteśmy też przedsiębiorcą i normalnym zakładem pracy. W związku z tym mamy 12 pracowników, mamy ZUS-y, mamy pensje comiesięczne, no i stajnie koni do wyżywienia. W tym roku pomoc jest pomocą branżową i zależy od kodu PKD, jaki przedsiębiorca ma wpisany w KRS-ie. No a nasz kod się nie wpisał na szczęśliwą listę <laughs> tych, którzy mogą uzyskać dofinansowanie, no więc my nie.
Dodatkowym zmartwieniem kierownictwa klubu jest śmiertelny wirus wśród koni. Na szczęście niegroźny dla człowieka, ale z jego powodu odwołano zawody krajowe i zagraniczne.
Doszedł nam problem, który od dziesięcioleci nie występował w Europie, mianowicie wirus, herpes wirus, który jest dużym kłopotem. Zawody w Walencji zostały przerwane. Tam parę koni zeszło z tego świata. Około 80 koni jest w leczeniu. 21 lekarzy weterynarii przyjechało z Francji, z Niemiec, żeby zająć się tą grupą koni, która no właśnie zachorowała. No i te przypadki rozprzestrzeniły się na Niemcy, Francję i Belgię. Federacja Europejska w związku z tym podjęła decyzję, żeby do 11 kwietnia wszystkie zawody zostały zawieszone. No i to nas oczywiście też bardzo mocno dotknęło, bo taki ośrodek szkolenia olimpijskiego jak my do tej pory mógł sportowo funkcjonować, natomiast do tego 11 kwietnia musimy w tym międzynarodowym formacie poczekać.
Jaka więc przyszłość? Co czeka konie i personel stajenny?
Przeżyjemy kwiecień, tak? Jeśli nie zapłacimy ZUS-u, ale dam ludziom wynagrodzenia, jedzenie dla koni mam tak trochę kupione, trochę będę musiała dokupić, zapłacę za prąd. No i nic, no i czekam z nadzieją, że nas otworzą, tak? No ale wskaźniki, to co oglądamy, jeśli chodzi o pandemię, no to niestety nie wygląda to za dobrze.
Mamy nadzieję, że od połowy kwietnia to wszystko ruszy, ale oczywiście równolegle też jest epidemia COVID-a, więc to się nakładają dwie rzeczy, które no, są szalenie trudne do planowania.
Klub jeździecki Lewada to 50 koni w stajniach i 12-osobowa załoga opiekująca się końmi.
Dzięki funduszom unijnym w Opolu powstanie Międzynarodowe Centrum Badań i Rozwoju na rzecz Rolnictwa i Przemysłu Rolno-Spożywczego.
Przy ulicy Oleskiej został już wmurowany kamień węgielny pod nowy obiekt Uniwersytetu Opolskiego.
Mam nadzieję również, że ten projekt na ponad 42 miliony złotych, niemały, panie rektorze, to będzie również skuteczne przedsięwzięcie budowlane. I też bardzo o to proszę firmę wykonawczą, żeby miała takie poczucie, że robi coś misyjnego dla uniwersytetu. W połączeniu oczywiście z pomologią w Pruszkowie naprawdę wydaje się, że to będzie projekt o bardzo ważnym, strategicznym charakterze naukowo-badawczym.
40 milionów zostaną dobrze zainwestowane w naukę, w ten obszar, który my tutaj chcemy realizować na naszym uniwersytecie.
W zeszłym roku wyłoniono wykonawcę i przystąpiono do budowy laboratorium badawczego Opolskiej Inwestycji. Projekt Pomologia jest w fazie inwestycyjnej. To jest szansa na realizację innowacyjnych projektów w regionie. Powstanie tu m.in. obiekt dla informatyków i stołówka studencka.
Po blisko 25 latach do Opolskiego Ogrodu Zoologicznego wróciły lwy, bracia Atos i Portos.
Ten gatunek dzikich kotów zamieszkuje południowo-zachodnią Afrykę. Jak się czują w Opolu? Jak podoba im się nowy dom?
Bardzo dobrze sobie radzą, bo jest ich dwóch i czują się odważni. Nie boją się, są bardzo dobrze wytrenowani, tak w cudzysłowie wytrenowani. Znaczy to, że był z nimi prowadzony tak zwany trening medyczny, pozwalający na codzienną obserwację uzębienia, codzienną obserwację łap, podbrzusza, czy wszystko jest ok, czy wszystko jest w porządku, czy zwierzęta są zdrowe. Jest to również taki kontakt ze zwierzęciem. Robią to opiekunowie zwierząt.
Ogrody zoologiczne krytykowane są za dręczenie dzikich zwierząt, dla których miejscem bytowania jest naturalne środowisko, nie klatka czy ogrodzony wybieg.
Bardzo wiele mamy takich przykładów dzisiaj, że dzięki ogrodom zoologicznym przeżyły gatunki zwierząt, które były ginące czy wręcz krytycznie zagrożone wyginięciem. Pierwszy przykład z ręki to jest nasz żubr. To jest krajowy gatunek. Na świecie pierwszym był bizon, ale zaraz za nim żubr. Gatunków jest dużo więcej. Na naszych oczach one giną. Na przykład mieliśmy w naszym ogrodzie oryksy szablorogie. Przez długi okres hodowaliśmy je i rozsyłaliśmy po całej Europie młode, które się u nas urodziły. Ten gatunek w latach 80. XX wieku, czy w latach 90. w zasadzie XX wieku przestał istnieć w naturze. Wymarł zupełnie.
Lwy oraz tygrys, nowi mieszkańcy opolskiego zoo, na wybiegu pojawią się po zakończeniu treningu medycznego 12 kwietnia.
To już wszystko w dzisiejszych informacjach. Ja żegnam się z Państwem i zapraszam na rozmowę przy oknie, którą poprowadzi Janusz Maćkowiak. Miłego wieczoru.
Dzień dobry Państwu. Gościem rozmowy przy oknie jest dziś Zuzanna Donat-Kasiura, nowo wybrana wicemarszałkini samorządu województwa opolskiego. Witam Panią. Można powiedzieć, że jest Pani takim wicemarszałkiem regionalnego parlamentu, odpowiedzialną za między innymi ochronę zdrowia i politykę społeczną.
Dzień dobry Państwu. Dokładnie tak.
Dodam, że pani Kasiura zastąpiła na tym stanowisku doktora Romana Kolka, który wrócił do zawodu lekarza anestezjologa. Pozdrawiamy pana doktora. Pani marszałek, czy ogarnęła pani już spektrum problemów, jakie czekają panią do rozwiązania? Ja dodam, że jest pani od niedawna, od miesiąca na tym stanowisku. Rozpoznała pani już problem?
Trudno mówić o rozpoznaniu problemu. Na pewno poznaję szczegóły funkcjonowania służby zdrowia, która podlega samorządowi województwa opolskiego. Obszar, którym się zajmuję, to również edukacja, to również szeroko rozumiana profilaktyka i sprawy wielokulturowości. Jeżeli chodzi o służbę zdrowia, to jesteśmy w wyjątkowym czasie. W czasie pandemii, który sprawił, że musieliśmy zmienić swój sposób myślenia i sprawa i kwestia pandemii wywiera wpływ na nas od roku. Wszystkie sfery życia zostały zmienione. Musieliśmy przystosować się do życia w warunkach, do których nie byliśmy przygotowani.
Tak, jak to się mówi, pandemia wywróciła nasze życie do góry nogami. Ale zapytam wprost, dlaczego podjęła się pani tej pracy? No bo w CV jest pani absolwentką Wyższej Szkoły Pedagogicznej. Skończyła pani studia podyplomowe na Politechnice Opolskiej Unia Europejska Chiny, więc <laughs> gdyby pani została ambasadorem Unii Europejskiej w Pekinie, to może bym nie zadał tego pytania, ale podjąć się takiej roli, takiej pracy w tak dramatycznym momencie, kiedy właściwie ochrona zdrowia sypie się powoli.
Ochrona zdrowia wymaga reformy, ale wymaga przede wszystkim reformy systemu, ale również zmiany sposobu myślenia. Zacznę trochę przewrotnie od tego, że obydwa obszary, te główne obszary, którymi się zajmuję, czyli zarówno służba zdrowia, jak i edukacja, to te sfery, w których centrum jest człowiek. Człowiek, któremu my jako samorząd chcemy i powinniśmy pomagać. Służba zdrowia, pan sam zresztą kończył studia podyplomowe, w których poznawaliśmy kulturę chińską.
Człowiek i służba zdrowia u nas ukierunkowana jest przede wszystkim na leczenie chorób. I w takiej sytuacji się znajdziemy i znajdujemy. Ale to, co ważne, abyśmy próbowali myśleć, co jest wcześniej, abyśmy postawili główny punkt działania na diagnostykę, a jeszcze wcześniej na profilaktykę. Aby tak się zadziało, musimy zmienić cały system. Oczywiście teraz w dobie pandemii najważniejsze jest ratowanie życia, ale również to ratowanie życia musi się odbywać systemowo. To nie może być łatanie dziur. To musi być naprawdę konkretne skorelowanie działanie. Służba zdrowia, jak pan dobrze wie, to nie jest obszar, w którym samorząd jest za wszystko odpowiedzialny.
O nie, i systemu ochrony zdrowia w Polsce na szczeblu samorządowym się tego nie zmieni. Ale zostawmy to na boku, bo to jest na przyszłość. Zresztą poszczególne ekipy właściwie niewiele zrobiły w tej reformie ochrony zdrowia. Udawały, że coś robią. Jestem ciekaw, co pani zamierza dzisiaj zrobić, jaką pierwszą decyzję pani podejmie. No bo sama budowa szpitali tymczasowych nie rozwiązuje, jak widzimy, problemu, bo respiratory można kupić, łóżka można kupić, ale kadrę medyczną, pielęgniarek, to jest największy problem.
Mówi pan o tym, o czym wczoraj rozmawialiśmy na posiedzeniu Komitetu Sterującego. To są te obszary, które bardzo mocno podkreśla Unia Europejska. Mówi o tym, że nie pomoże nam inwestycja w infrastrukturę, jeżeli nie będzie kadr, które będą ludziom służyć. Podjęliśmy już rozmowy z rektorem Uniwersytetu Opolskiego,
No właśnie o to chciałem zapytać.
aby na kierunku medycznym uruchomić kierunek ratownik medyczny. To bardzo ważne, aby również ratownicy medyczni byli absolwentami uczelni medycznych. Uruchomiliśmy jako samorząd województwa fundusz stypendialny. Dzięki stypendiom, których 33 umów podpisaliśmy ze studentami, mamy zapewnione kadry medyczne do naszych szpitali, bo ci studenci, którzy teraz pobierają stypendia, będą pracować na terenie naszego województwa.
Tak, ale to będzie za jakiś czas, bo takiego ratownika trzeba wykształcić. A czy podjęto rozmowy z Uniwersytetem Opolskim na temat studentów, którzy dzisiaj studiują na Wydziale Lekarskim, by na chwilę przynajmniej w tym momencie, teraz, przystąpili do łóżek chorych?
Mówimy o tym panu wojewodzie, dlatego że nie są to niestety nasze kompetencje. Podajemy różne przykłady, w jaki sposób można teraz w sytuacji kryzysowej pomóc pacjentom, którzy na tę pomoc oczekują. Powiedział pan o studentach. Mamy całe rzesze naprawdę studentów, którzy ukończyli studia i czekają na rezydentury.
No właśnie.
To są osoby, które mają wykształcenie i które można by zagospodarować.
No ale minister zdrowia się zaparł. <laughs>
My tutaj jako samorządy możemy tylko pomagać.
Wojewoda jest tą instancją, która wydaje decyzje. Pracownicy czy dyrektorzy naszych szpitali są również i prezesi są członkami zespołu, który pan wojewoda powołał. Jesteśmy wszyscy w bardzo trudnej sytuacji, wszyscy musimy, ale i chcemy współpracować, ale tutaj jako samorządy nie mamy narzędzi, aby pomóc.
Wspomniała Pani o tej współpracy z wojewodą, to jest współpraca z rządem na szczeblu regionalnym. Do tej kwestii, bo to jest bardzo ważna kwestia, zgoda buduje, niezgoda rujnuje. Do tej kwestii powrócimy jutro, proszę Państwa, o godzinie 18. Przypomnę, że naszym gościem jest nowo wybrana marszałkini województwa opolskiego, wicemarszałkini województwa, samorządu województwa opolskiego, Zuzanna Donat-Kasiura. W takim razie do zobaczenia do jutra, do 18.
Fotograficzne kalendarium Jurka Stemplewskiego. Jest początek marca 2011 roku. Uroczyste otwarcie nowego gmachu Miejskiej Biblioteki Publicznej w Opolu przy ulicy Minorytów 4. Zainteresowanie tą placówką ogromne. Śmiało można powiedzieć elektroniczna rewolucja. O niej więcej za chwilę. Teraz przypatrzmy się uczestnikom tego wydarzenia i hasłom towarzyszącym otwarciu. Czytanie włącza i pobudza wyobraźnię. Do pamiątkowego zdjęcia pozuje dyrekcja Muzeum Śląska Opolskiego. Na pierwszym planie pan Eugeniusz Brudkiewicz, pożeracz książek o Kresach Wschodnich ze Stowarzyszenia Polska Wschód. Dyrektorka biblioteki pani Elżbieta Kampa sprawdza, czy już wszyscy dotarli. Halo, ktoś tam jest jeszcze w szatni? Dopytuje, bo musimy już zaczynać. Tak, tak, wszyscy są, odpowiada głos w słuchawce. Jest Harry Duda, postać znana w opolskim środowisku literackim. Obiektyw naszego wszędobylskiego reportera dostrzega profesor dr Simonides, księdza biskupa Andrzeja Czaję i Barbarę Kamińską. No to zaczynamy. Drodzy Opolanie, witam was w nowej i nowoczesnej bibliotece, zagaja dyrektor Elżbieta Kampa. Za chwilę się przekonacie, jak to wszystko działa, dodaje z dumą. A na zebranych gości z góry patrzą samorządowcy, marszałek i prezydent. Niech ten obiekt służy Opolanom, młodym i starszym, i niech stanie się miejscem spotkań pokoleń. Życzenia złożył marszałek Józef Sebesta, wręczając piękny wiosenny bukiet kwiatów.
Jak każe tradycja, jeszcze kilka wystąpień. Poświęcenie, odpędzenie złych mocy i moment uruchomienia nowoczesności między regałami. Elektroniczny katalog centralny obejmuje większość zbiorów, to jest 350 tysięcy egzemplarzy książek i ponad 3000 audiobooków. A tu samemu można pozostawić przeczytaną książkę. O tak, demonstruje dyrektor Elżbieta Kampa. Bardzo ostrożnie do maszyny podchodzi pani profesor Simonides. To taka nowość, tu wszystko jest nowe, zdaje się mówić. Kolejny gość sprawdza to cudo w bibliotece. Prezydent Zembaczyński dzielnie sobie radzi z tą nowością. Oddałem książkę. System przyjął i wydał potwierdzenie. Pokazuje kwitek pan Ryszard. To jest mały krok w miejskiej bibliotece, ale wielki dla systemu korzystania z księgozbiorów. Słychać było w czasie poczęstunku. Dziś to rewolucyjne rozwiązanie bardzo się przydało, z dumą podkreśla dyrektor Wojewódzkiej Biblioteki Publicznej w Opolu Tadeusz Chrobak. Zachwytom nie było końca. Tu świętej pamięci Janusz Wójcik w rozmowie z kuratorem Haliną Bilik. Rozmowy przy kawie przerwała dyrektor Kampa, zapraszając zebranych na wykład pod hasłem Krótka historia Miejskiej Biblioteki Publicznej w Opolu, czyli od Łuczywa do komputera. Nie odbyło się bez zdjęcia grupy opolskich poetów i literatów, którzy uczestniczyli w tym wydarzeniu. A po wykładzie chwila dla reporterów i ważna wiadomość, że nowoczesność w opolskiej bibliotece zadomowiła się dzięki unijnym funduszom. O czym warto pamiętać przed kolejnym rozdaniem pieniędzy z Brukseli.
Nocka nie ma. Zawisł obrażony. Powód? Nie dostał teleklatki. <clears throat> Teraz ja. Konkurs rozstrzygnięty, nagrody wręczone. Co najchętniej oglądane? Już postanowione. Kto najlepiej pogodę przepowiada? Jaki serial górą? Który aktor bardziej lubiany? Który lepszy juror? Jedna ze stacji TV wyniki podważa. Za mało ma nagród, no więc się obraża.
Terenową Federację Piosenki oglądają już tylko koneserzy. W świecie sztuki muzycznej mamy mnóstwo kiczy, bo świetnie sprzedają się utwory o niczym. <laughs> Przepis na karierę muzyczną w Polanie naprawdę prosty i szybki jest dziś niesłychanie. Wziąć melodię nijaką, płytkie słowa spisać i już na eurotrelach można się popisać. Jak mawiał wielki mistrz pióra, ludzie to lubią, ludzie to kupią, byle na chama, byle głośno, byle głupio. <laughs> Nów, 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 nów. Nów, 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 nów. <laughs> Idzie wiadomość z ostatniej chwili. Jak szybko! W świecie zwierzęcym kolejny news. Za sprawą stowarzyszenia Kaczki Plus. Kaczki wtrącać się nie chcą do życia fok. Ich najnowszy pomysł to prawdziwy szok. Foczy kodeks z dumą uchwaliły. Ilość koniecznego potomstwa fokom narzuciły. Trójka potomstwa to obowiązkowe. A w soboty pływanie zaś na prawej stronie. Kaczki nie narzucają, tylko nakaz fokom dają. Czas się obalić.
I'll be back. No niech to nam.
Ludzie już dawno przestali pisać listy, ale nadal wręczają sobie koperty.